Zapraszam do analizy kolejnej końcówki. Tym razem końcówka z gońcami białopolowymi i przewagą pionka u białych. Będziemy zastanawiali się, jak doprowadzić tego pionka do pola przemiany, do pola G osiem. Plan jest taki, żeby naszego gońca postawić na przekątnej A dwa G osiem. Tutaj będzie najlepiej nasz goniec działał, najlepiej będzie pomagał w tej promocji. Natomiast króla spróbujemy przemieścić daleko do przodu, aż na linię ósmą. Możemy taką drogę przebyć i dojechać aż do pola H osiem. Pokażę, jak to zrobić. Na początek możemy zastanowić się, czy nie przejść królem tędy. Przestawić sobie go na początek na pole G P, na pole H sześć. Ale zobaczcie, po, po ruchu król G pięć nastąpi goniec F siedem i tracimy pionka. Niestety gońca jak zbijemy, to zostajemy tylko z gońcem. Nie możemy tej końcówki wygrać. Więc tu trzeba uważać. To jest dużo sztuczek, które czarne mogą jeszcze zrobić, żeby się uratować. Pierwszy ruch bezpieczny to jest ruch pionkiem. Pionek na G siedem i nic tutaj się nam nie może złego przydarzyć. To jest pierwszy ruch prowadzący do wygranej. Czarne muszą być na przekątnej, cały czas tutaj pilnować tej przekątnej A dwa G osiem, bo inaczej zrobimy gońcem szacha i dorobimy hetmana. Więc załóżmy, że goniec rusza się na pole C cztery. No i teraz posunięcie białych. Co by było, gdybyśmy teraz zagrali królem na G sześć? Zobaczcie, jaka kolejna sztuczka czarnych. Czarne oddają gońca. Nie możemy gońca zbić, ponieważ po zbiciu będzie pat. No i tutaj nie wiadomo, co czarnymi, co białymi zagrać, ponieważ nastąpi wymiana tych gońców, jeśli król się ruszy i czarne zbiją nam pionka. Także tutaj jest remis. Zagramy na razie gońcem na G sześć. Czarne wyczekują, cały czas na tej przekątnej sobie siedzą. I odstawimy sobie gońca na razie na bezpieczne pole E osiem, tak żeby tutaj czarne nie mogły robić żadnych sztuczek. Czarne dalej pilnują przekątnej A dwa G osiem. No i idziemy teraz królem, przypomnę, do pola H osiem. Król G sześć. Goniec na przykład robi szacha, król H sześć. Goniec na C dwa.
I teraz stworzymy groźbę, groźbę szacha mata. Zagramy sobie goniec D siedem. Grozi mat w jednym posunięciu. Tym sposobem zapędzamy tego gońca z powrotem na przekątną A dwa G osiem. I stwarzamy kolejną groźbę, grając goniec F pięć. Już tutaj mamy fajnie, fajnie wykorzystujemy tego króla. Możemy teraz gońcem zrobić szacha i dorobić hetmana. Tak więc widzimy już, że ten król nam się tutaj przydaje. Czarny król w takim razie musi uciekać i możemy teraz przemieszczać naszego króla do pola H osiem. No niestety tutaj gońcem, gdybyśmy weszli, to nic to nie daje, ponieważ czarne zagrają sobie król F sześć. No i nie możemy królem się przemieszczać, pionkiem też nie możemy pójść, nie zrobimy sobie hetmana, także na pewno nie będziemy grali gońcem, tylko najpierw aktywizujemy naszego króla. Więc gramy król H siedem. Czarne grają królem na F sześć, ponieważ widzimy, że grozi dorobienie hetmana. Więc król F sześć i odchodzimy gońcem. Goniec D trzy. Czarne goniec D pięć, cały czas kontrola nad polem, nad polem G osiem tutaj musi być. No i gramy król H osiem. I teraz pojawia się kolejna możliwość. Wreszcie możemy wkroczyć naszym gońcem na tą przekątną poprzez pole H siedem. Czarne grają goniec B trzy, gramy goniec H siedem, goniec C cztery, goniec G osiem. Chwilowo tego pionka naszego blokujemy, ale zaraz, zaraz odblokujemy. Najważniejsze, żeby tego gońca czarne, czarnego wygonić z tej ważnej przekątnej. I po goniec D trzy gramy goniec B trzy i widzimy, że gońcem na B trzy i widzimy, że czarne nie mogą zapobiec naszej promocji pionka. Dorabiamy hetmana i mamy wygraną końcówkę.